Lira ze Srebrnego Lasu. Dawno, dawno temu, a może wcale nie tak dawno, żyła sobie dziewczynka imieniem Lira. Nie miała wielkiego domu ani drogich zabawek. Miała za to małą chatkę w środku lasu, gdzie liście szeptały do siebie nawet w bezwietrzne dni, a mech pachniał łagodnie, wilgocią i ziemią. Lira była introwertyczką, to znaczy, że lubiła ciszę i nie przeszkadzała jej samotność. Potrafiła wędrować sama po lesie. Umiała też rozmawiać z ptakami i drzewami. Drzewa nigdy nie przerywały i zawsze pamiętały jej sekrety. Miała kilku wiernych i prawdziwych przyjaciół, którzy nie dręczyli jej codziennymi wiadomościami i rozmowami telefonicznymi. Ale czasem mogła się z nimi spotkać na miodowej herbacie albo udać na leśną wędrówkę. Oni także lubili spokój i ciszę. Razem odkrywali, że las wcale nie jest pusty. Rozdział pierwszy. Spotkanie z kocurem ze złotym okiem. Pewnego wieczoru Lira wracała z koszem jagód. Zza krzaków wyskoczył ogromny szary kot. Był to niezwykły zwierzak, bo jedno oko miał złote jak słońce, a drugie zielone jak liść lipy. Jestem leśnym łowcą. Pilnuję tu porządku i bronię leśne skrzaty przed lisami, powiedział kot. To bardzo szlachetne z twojej strony, odpowiedziała zdziwiona Lira. Czy mogę ci jakoś pomóc? Ależ tak. Zbliża się jesień, a ja potrzebuję ciepłego kominka, przy którym mógłbym się wygrzać, gdy śnieg pokryje las. A czy może jesteś głośnym gadułą? Ależ skąd? Odpowiedział kot. Mruczę tylko, gdy jestem najedzony i jest mi ciepło. Gdybym był gadułą, nie usłyszałbym skrzatów, które wzywają mojej pomocy. W takim razie możesz zostać u mnie. I w ten sposób szary kot zamieszkał w chatce Liry. A że nie miał imienia, bo nigdy do nikogo nie należał, dziewczynka nazwała go Cynamon. Rozdział drugi. Kaczki w kolorach jesieni.
Następnego ranka Cynamon usłyszał chlupot nad strumieniem. Pobiegł w tamtą stronę, bo był pewien, że jeden z leśnych skrzatów nieopatrznie wpadł do wody. Lira rzadko widywała leśne stworzenia, ponieważ ukrywały się przed ludźmi, wiedzione złymi doświadczeniami. Pobiegła więc za kotem. Ogon Cynamona wystawał spośród moczarów. To nie skrzaty, to tylko kaczki, powiedział kot. Lira rozchyliła liście i rzeczywiście były tam trzy kaczki biegusy. Jedna szara, druga brązowa, a trzecia zielonkawa. Chlapały się radośnie w wodzie. Wyglądało to tak, jakby ścigały się z własnym odbiciem. Chcesz do nas dołączyć? Zawołały do kota. Cynamon, jak to kot, zmarszczył brwi na myśl o wodzie. Lira także nie miała ochoty pływać. W końcu zbliżała się już jesień. Woda była zimna i błotnista. Jak to robicie, że pływacie tak radośnie i nie jest wam zimno? Zapytała dziewczynka. Aby tak pływać, musisz umieć śmiać się z samej siebie, bo inaczej utoniesz w powadze, zaśmiała się jedna z kaczek. Lira usiadła na kamieniu i zaczęła się śmiać razem z nimi. A kot Cynamon obrócił się i westchnął. Był zbyt poważny na te kacze żarty. Rozdział 3. Duch z chatki. Lira spędziła cały dzień nad strumieniem razem z kaczkami, które pomogły jej oczyścić zatkane boczne koryta. Woda znów stała się czysta. Cynamon tymczasem poszedł do lasu i nie było go do wieczora. Kiedy dziewczynka wróciła do swojego domu, zauważyła, że świeca sama się zapaliła, a w kącie pokoju stała mglista postać. Nie straszna, ale przyczajona jak pies i trochę zamyślona. Mglista postać zauważyła, że dziewczynka się nie rusza, więc odgadła, że najwidoczniej Lira ją widzi. Widzisz mnie? Zapytał duch. Ja pilnuję tego miejsca od dawna, ale dawno nikt mnie nie widział. Lira nie bała się duchów. Wiedziała, że to żywych należało się obawiać. Duchy lasu czasem ukazywały się jej na ścieżkach i pod konarami drzew. Wcześniej cię tu nie widziałam, odpowiedziała dziewczynka. Wtedy przez okienko w piwnicy wszedł kot Cynamon. Zamruczał powoli. Ach, odkryłaś ducha, powiedział. Zapomniałem wspomnieć, że moje złote oko jest magiczne i każdy, kto się ze mną zaprzyjaźni, zaczyna widzieć to, czego wcześniej nie dostrzegał. Niewidzialne staje się widzialne.
Lira pomyślała chwilę. Ale ja widuję duchy na polnych ścieżkach. To zasługa lasu, ale to, że widzisz ducha domowego, jest moją zasługą. Lira i kot rozmawiali, podczas gdy duch domu był coraz wyraźniejszy. Przypominał teraz smokopsa i unosił się lekko nad ziemią. Nie wygonicie mnie z tej chatki, prawda? Zapytał duch nieśmiało. Ależ skąd? W końcu powiedziałeś, że od zawsze jej pilnujesz. To twój dom, tak samo jak i nasz. Odpowiedziała dziewczynka. Smokopies pomerdał ogonem i wydłużył się jak latawiec. Okrążył radośnie pokój. A czy mogłabyś mi nadać imię, tak jak kotu? Dobrze, powiedziała dziewczynka i zamyśliła się na chwilę. Od tej pory będziesz miał na imię Pyrkatek. Może być? Smokopies zamerdał ogonem, co oznaczało, że imię mu się podoba. I tym sposobem Lira miała kolejnego przyjaciela. Od tego dnia duch pomagał jej trzymać chatkę w cieple. Niekiedy nawet przesuwał garnki sam, kiedy Lira nie miała siły. Oplatywał je swoim wydłużającym się duchowym ciałem i unosił je w powietrzu. Rozdział 4. Drzewo pamięci. Pewnej nocy, kiedy księżyc wisiał na niebie jak srebrna łódka, Lira, spacerując z Pyrkatkiem po lesie, trafiła na drzewo z wydrążonym pniem. Zajrzała do środka, a tam świetliste obrazki. Jej wspomnienia. Jak siedzi na ganku z kotem, jak śmieje się z kaczkami, jak rozmawia ze smokopsem i wiele innych. Po co mi to pokazujesz? Zapytała. Drzewo zaszumiało. Żebyś wiedziała, że nie jesteś sama. Las pamięta, kto do niego należy. Nawet gdy ciebie już tutaj nie będzie, a ludzie o tobie zapomną, las będzie pamiętał i śpiewał pieśni o małej dziewczynce, która tu mieszkała. Tak więc dziewczynka nie musiała już szukać przyjaciół w odległych miastach. Las dał jej towarzystwo, dziwne, czasem śmieszne, ale wierne. A kiedy któregoś dnia ktoś zapytał ją, czy nie jest jej smutno mieszkać w samym środku lasu, odpowiedziała tylko: smutno? Ależ nie, ja mam tutaj cały świat. I tak Lira żyła wśród stworzeń niezwykłych, które nie potrzebowały niczego więcej prócz lasu i wzajemnego towarzystwa. Dobranoc. Czytała Dormitria dla kanału Kaczobór.